Cześć, siemanko, witajcie z tej strony SimaX, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, no i witam was e, w Farmingu dwudziestym drugim, nowa seria, powiecie, powiedzmy, że taka tam paruodcinkowa, no nie wiem jak to się rozwinie, jak będziecie, jak będziecie to oglądać, z platyny, dodatku Platinum. E, mówię, a nagram, bo jakoś mi się tak wciągnęło, mówię, spróbuję, spróbujemy, bo jest, o czemu by nie nagrać. A teraz małe komplikacje z seriami wyszło, więc mówię, ponagrywamy. Jesteśmy na mapie las, no jak zwykle e, zapomnę. I gdzie my jesteśmy? Tu jakaś maszyna jest? To jest to? Nie. Nie, to nie jest nasz land. Czekajcie. Aha, tu jest nasz land. E, mamy tu jakby trzy landy. Tutaj widzę jakieś miasteczko. Pola też są. E, już tam oczywiście zwiedzania nic nie będziemy robić, no bo każdy to chyba zwiedzał. E, więc sobie idziemy. Mm. Nie grałem, nie patrzyłem budynków, nic nie budowałem, nic nie patrzyłem, jak kupiłem taki, mm, sobie to ogarniamy. Dobra, czyli tak, rozejrzyj, rozejrzyjmy się po terenie, czy to jest dalej tutaj na przykład moje, tutaj zaraz się kończy, dobra. Czyli ta droga nie jest jakby moja, tak? I tutaj to i to wszystko jest moje. Fajnym terenem tutaj byłoby na pole, bo na przykład bym tak połączył jakiś las z sadem, może z sadem to nie, bo na, na to jest inny pomysł, ale znaczy nie wiem, czy w ogóle będzie pomysł, skoro ruszam z lasem, ale tutaj gdzieś by było na przykład fajne miejsce na jakieś pole zrobić, żeby to, to też coś, też coś sobie tutaj uprawiać. To jest kładka przejezdna i tu już nie jest nic mojego, ale tutaj wszystko jest moje. Jak dobrze widzę, tak, dookoła z tą drogą wszystko jest moje, więc mi się wydaje, że zaczniemy sobie coś tutaj zbierać. Eee, tutaj jakieś pierwsze wycinki mi się wydaje, tutaj będziemy próbować. Jakieś tu jakieś poletko może zrobimy, coś zaczniemy też się bawić takiego w rolnictwo, wiecie, takie rolnictwo, bo jak na start mamy te trzy maszynki. Ogólnie jest, jeżeli, jeżeli chodzi o to, dajcie znać, co o tym myślicie, czy jej w ogóle nie sprzedać i nie odjąć sobie pieniędzy, bo ona jest, myślę, mi się wydaje, za fajna, za nowa na to, ale bo bym z chęcią powyciągał właśnie tym i tym się pobawił, więc najpierw weźmy sobie, u, automatyczne odpalanie jest, czyli to trzeba automatyczne odpalanie na pewno wyrzucić, e, ponieważ ustawienie chyba gry będzie tak, e, łatwy na razie jest, niech będzie łatwy, e, niszczenie plonów to, to w sumie nie wiem, to na razie niech będzie, automatyczna roznośnika włącz, dobra. E, więc tak, e, bieg, o Jezu, osiem biegów to ma, no dobra, dajmy sobie na high. No i o Jezu, sto, sto motogodzin ma. O, jakieś lagi. Oj. Heh, jakieś śmieszne T ma. Będzie mindfuck. Dobra, teraz czekajcie.
Poczekajcie, teraz musimy sobie tak na chwilę cofnąć, podczepić to. Myślałem, że jest podczepiony. Dobra. E, teraz tak, na pewno sobie dajmy na e, czterdzieści. Cyk i możemy sobie ruszać. Możemy sobie ruszać do lasu. E, pewnie tutaj nic otwieranego nie ma, plus tylko teraz sterowanie coś ma. A to pewnie wiecie tak, tym wysięgnikiem, więc jedźmy. Mam nadzieję, że jakieś te dźwięki fajnie słychać. Jedźmy sobie do lasu. Spróbujmy właśnie tam coś. Ej, fajne to Volvo jest, takie naprawdę takie stare na jakąś polską serię? Tak szczerze? To Volvo, szczerze, ja bym chciał, no. Zaraz wyjdą tam pewnie jakieś z, y, te Volvo z otwieranymi drzwiami, nie drzwiami, to Volvo, szczerze, pograłbym takim, jakby ten błotnik mnie trochę denerwuje, tak dziwnie to wygląda, bym wolał, żeby był skręcany. Ale jest, dobra, mi się, mi się wydaje, że spróbujmy to drzewo sobie ściąć. Dobra, spróbujmy sobie to drzewo ściąć. <laughs> Jak to teraz położyć? W ogóle właśnie, mamy łatwy pewnie, więc pewnie kredytu nie mamy wziętego, nie. Suma jeden złoty. Proszę z obsługi maszyn, aha, czyli pewnie jak stałem i ogarniałem tam O B S, nie O B S, to coś mi naliczyło, widzę właśnie trzy złote już. Zabrało, oczywiście mamy złotóweczki, sobie ustawiłem. I teraz właśnie, na ile ciąć długość trzydzieści i pół metra? trzy i cztery tony, czajcie to? Fajnie to wygląda, dobra, wiecie co, teraz wiecie, może wyciągnijmy sobie na drogę jakoś to. Ty masz dźwięk, zgłośnie dźwięki, dobra. Na pewno dajmy sobie na high. Jakiś guzik właśnie od high. A jest taki pstryczek, no dobra. Teraz tak, jak to mamy złapać? Jak to się łapie? Powiedzcie wy mi. Eee... Jak to teraz złapać? Jest. Aha. Nie. Jeszcze raz. Przyczep. Teraz jakoś zaczęło wchodzić, wchodzić, weszło na obroty. Dobra. No. Dobra, teraz tak, biegi do przodu. Może nie z szóstki? No i but. Oho. Teraz, bo to, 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 to drzewko jest. Wiecie co, może to drzewko... Ja tak szybko biegam. To, aha, bo B klikałem. To będzie trzeba zmienić sobie. Weźmy to drzewko jeszcze wy, wytnijmy. O, i teraz jakoś tam pień będzie, dobra. Ogień. O, przerzuciło i teraz już będziemy jechać. Tak stajemy tutaj o. To będziemy sobie ciągać, więc sorry, jak się mało odzywam, ale też się skupiam na tym. Dobra, jest. Idziemy. Masa trzy, cztery, to fajnie to zrobili. Skoro to farming jak chce, to się naprawdę może przyłożyć do tego.
Farming jak chce, to, to się może do tego przyłożyć, więc mnie to cieszy. Teraz nie wiem, na ile to robić metrów. Dobra, teraz tak, możemy sobie, wiecie, trochę do przodu jeszcze podjedźmy, bo tam w krzakach to jest. Ej, ale to Volvo, naprawdę będę się tym Volvem jarał. Dobra, będę się tym Volvem jarał. Czy jakieś jeszcze inne marki są? A, tylko chyba ta jedna będzie, tak? Nie ma nic większego? Nie ma nic większego. Szkoda. Trudno. Dobra. Teraz tak, na ile tutaj to ciąć? Hmm. Pierw może zwolnijmy. Eee... Odczep to będzie y. Dobra. Zgaśmy na razie i może pójdźmy, pójdźmy sobie po tamten ten H D S. Z tym będzie najwięcej e, zabawy, ponieważ e, z tym będzie najwięcej zabawy, ponieważ <laughs> wiecie, jak to ciekawo będzie to ładować. Ale dźwięki ma fajne. Dobra, oczywiście skrzynia high, czy to się rusza? Bo tylko będzie low high, widzę, że się nic nie zmienia. Dobra. Ile to ma biegów? cztery, to taką trójeczką. Dobra, czekajcie, od razu sobie zmieńmy na czterdzieści. O, tu, tu fajnie też chodzi, dobra. Ile to może w ogóle pojechać na maksa? dwadzieścia, ta? To więc zasuwać nie będę, przy, przy prostowaniu kierownicy w ogóle, wiecie, tutaj kamera się w ogóle jakby, ta, ten dziób tak, tak skręca, jak puszczam, to on jakby tak za bardzo nie chce, no to jest normalne oczywiście, to wiecie, tak jakby on zostawił mnie, tylko dupa jakby wraca. To jest hiza oczywiście. Dobra. Jakby tym rybakiem mógłbym teraz to robić, ale mówię, tym, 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 tym skorpionem, jak to zawsze te nowe to są skorpiony. Nie wiem tylko najgorzej na ile ciąć. Oczywiście no może też wystawać, więc wiecie. Tak o, podjedźmy sobie. Powiedzmy odnijmy, oj. Odjedźmy sobie teraz tym. Odjedźmy sobie tym, aż mi pedały odjechały, dobra. Mm. Odjedźmy sobie, to Volvo naprawdę jest piękne. Dajcie znać, co o tym myślicie, o tym Volvie, ale naprawdę na serii jakby miało skręcane tylko błotniki, bo to mnie trochę denerwuje, aczkolwiek w drugą stronę no ciężko by było, dobra. Myślę, że jak będziemy sobie gdzieś tak ociąć, będzie dobrze. Mógłbym teraz to wszystko wrzucać tak o po prostu. trzydzieści, halo? dwadzieścia sześć i dziewięć, dobra. Ja bym chciał spróbować bardzo ten, ale na pewno wiem, że mam straszną niską czułość, czułość myszy. Czy jest takie coś jak czy wysiągnie... Tak, jest. Dajmy sobie tak na dwieście siedemdziesiąt. O, lepiej. Właśnie dzisiaj obsługiwałem gdzie indziej, co, co inne. Dobra, teraz dajmy sobie jakoś do tyłu go. Do tyłu troszeczkę dajmy. Dobra.
Nie, z tej kamery jest niewygodnie grać. Teraz obracamy tak o, git. Cyk, jak to się otwiera? E, czekaj, o jest. Za pierwszym tylko trafiłem, fajnie mnie to cieszy, cieszy mnie to. Teraz tak, czekajcie. No, e, to widzę, że chyba nie tak, tylko o tak. Cyk i do góry. O. Dobra, cyk. Nie, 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 nie wypuszczaj, durniu. Dobra, na pewno widzę, że źle wziąłem już. Ale pierwsze drzewo mamy praktycznie załadowane. Tylko jestem ciekaw, gdzie to... Dobra, nie będzie tak gdzieś. Jest. Mamy pierwsze drzewo. Jakoś to docisnąć to drzewo jakoś... O! Jakoś to... Dobra, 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 dobra. Aha, bo widzę, że to w ogóle źle leży. To, o Jezu, to będzie ciężko tym ładować, wiecie co, naprawdę, już widzę jak to... Po prostu, no nie, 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 ja już, to już widzę, że to nie będzie dla mnie, to się wszystko buguje tutaj dla mnie. Już tracę nad tym kontrolę pomału. Wiecie co? Hmm. Czy my daleko mamy do skupu, żeby <laughs> tego po prostu może nie ciągać? Aha, pewien skup. E, targ, wiejski targ, aż tutaj, czyli tak i tak musimy naładować, a nie mamy tura. Nie mamy tura. Jak to tak fajnie zrobić? Czekajcie, tak? I to było... To jak to się zamyka? Aha, w to się zamykało. No, no i dobra, teraz drugą. To wiecie co, może spróbujmy teraz tamtą stronę jakoś wypchnąć. O. O, o, o. Wiecie co? O Jezu, już mnie to po prostu drażni. Widzę, że tutaj po prostu tura musimy mieć. Jakby tym wiem, fajnie ładować. Ale to... O! Dobra, siedzi. Pierwsza kłada siedzi, więc teraz sobie cofajmy dalej. Gdzieś tak o. Będziemy po prostu z nadatkiem robić i będziemy robić równy, żeby po prostu, wiecie, tutaj tak cyk. Plus nadatek gdzieś tak o, powiedzmy. No i jak zrobimy jedno, dwa czy trzy, będę miał zaraz do miniaturki, że to samodzielnie zrobiłem. Jak zrobimy sobie jedno drzewo, w ogóle uda nam się to zrobić, działać z jednym drzewem, to naprawdę będę zaskoczony, że to mi się w ogóle uda zrobić, bo muszę w ogóle najgorzej, że na padziku mi nic nie działa. No nie, to jest jako chyba inne, inne w ogóle funkcje, nie, nie, nie przypisałem do tego. Ale mi się, mi się wydaje, że na kolejny odcineczek yy, przypiszę sobie do tego funkcję w ogóle. To w ogóle fajnie będzie. Czekajcie, cyk. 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 Nie tak. Obróćmy to drzewo bardziej. O. Cyk.
Dobra, wziąłem dość dobrze. Mi się wydaje... Oj. Cyk. Co i na... O Jezu. Mój Jezu. Nie, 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 nie. Oddaj to. Czekajcie, wiecie, to taki, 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 taki debil jak ja, że tak powiem, żeby to skupić, zrobić coś, to naprawdę tutaj... Dobra, otwórzmy. Nie, nie, w drugą. Cyk. I otwórz. Otwórzmy to. Dobra. Jest dobrze. Teraz w dół. I wrzućmy to tak o. Dobra, jest git. Siedzi. Dobra, kolejne drzewo. Oj, za dużo. Gdzieś tak o. A za dużo w ogóle drzewo wyciąłem. To gdzieś teraz tak o wytnijmy. Załadujemy jedno, dwa drzewa. Jest już trzynasta minuta. Naprawdę ja się tak skupiam. Czy na przykład to Volvo może mieć tura? Bo jeżeli tak, no to jedziemy. Na pewno go robimy, robimy go z turem. Tym oczywiście jakieś oponki można jemu pozmieniać. Jakieś szersze z tyłu laczki, światło. O. Obciążnik przedni tak, zderzak. Aha. To bez tego może być. Dobra. Nie może mieć tura, więc myślę, że jakiś ciągniczek z turem by się nam się przydał do ładowania tego. Bo naprawdę jest, nie powiem, że dramatycznie, ale no kwestia pewnie wprawy, tak, w tym lesie. Kwestia wprawy, ale to już aż mi myszki zaczyna brakować. Dobra, cyk, zamykamy. Wiecie, z drzewa na drzewo to będzie coraz lepiej szło, ale po prostu nad nie mogę się skupić na odcineczku, bo po prostu próbuję to jakoś fajnie załadować, więc wy-, przepraszam od razu, jak ktoś będzie powie, że o, miał być taki fajny odcineczek, ale no moje lamienie będziecie mogli oglądać. Dobra, cyk. Do góry. Cyk. Wysuńmy ramię w to. Po prostu muszę to jeszcze pogarniać na pewno na panelu, żeby dało się jakoś to ogarnąć. Dobra, to jest jak to... <laughs> Jezus Mary. Cyk. Dobra, nie, nie, nie. Jedź. Czy wiecie co, może zapnijmy chociaż jeden pas. Git. Teraz cyk, dobra. Przetnijmy to gdzieś tutaj, o. Git. siedem i trzy metra, jakieś sześćset kilo. Ale no może być, może być. Teraz tak, wysuńmy sobie, nie, jeszcze bardziej wysuńmy to w tą. Więc tu mamy już czternastą minutę, więc jakby za dużo nie wy-, to jedno drzewo pozbieramy, naprawdę będzie dobrze. Cyk. Cyk. O Jezu, jeszcze dłuższe zrobi. Mój Jezu. Dobra, teraz tak fajnie puścić. O. O. Drugą, cyk. Dobra.
O nie. O nie, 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 za długie zrobiliśmy, mi się wydaje. Wiecie, widzowie? Za długie, a zaraz spróbujemy trochę tak oszukać przeznaczenie. Zrobimy sobie o tak. O tak. Dobra, trzymie się. Został nam jeszcze jeden kawałeczek. Taki ostatni kikut. Ostatni kikut tam został. Może tak będzie łatwiej nam to robić, tej kamery? W sensie obsługa będzie prostsza? Czy mi się może będzie... Dobra, może mi się wydaje. Cyk, za daleko podjechałem, mi się wydaje. Dobra, może zostawmy go tak na razie. No, troszkę chyba za daleko podjechałem. No blisko znaczy. Cyk, dobra, łapiemy. Do góry. Muszę na pewno brać bliżej. O Jezu, to strasznie długi chyba jest. Dobra, teraz dajmy trochę tak do przodu. I pierwsze pieniądze będą zarobione. Tutaj możemy, utnijmy tego kikuta tak, wiecie, tak gdzieś na końcu. O, przeważyło, jest dobrze. Cyk, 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 cyk. O! O, nie tak. Tylko gdzieś. O tak. I teraz szybko L L, dobra. I żeby to teraz grało git, tak to zawsze robię, pamiętam chyba, znaczy to w sumie od dołu dociskają, ale że to jest strasznie długie. Chyba jakoś tak powinniśmy zrobić, żeby to mi się wydaje, że działa. O Jezu, ale nie aż tak. Gdzieś tak, o dobra. Jak teraz mamy dojechać tutaj? Żeby dojechać, musimy się zawrócić i tu w prawo i aż do miasta i w mieście. Dobra, dojedziemy na razie tylko może sobie zróbmy. Zawróćmy się jakoś. Widzę, że chyba już się bardziej nie zawrócimy. Dobra, cofamy. Wiecie co, może sobie tutaj grę teraz zapiszę, żebym miał jakąś miniatureczkę. Eee, dobra, bo pod F jedenaście no nie, nie zrobię tego, tak? I teraz cyk, ruszamy. Czwóreczka, te dwadzieścia na godzinę, czy jakieś koguciki tutaj są? Nie ma kogutów, dobra, trudno, więc sobie lecimy, tak? Lecimy sobie. Eee, na pełnej. Więc ten odcinek widzicie jutro, jak mówiłem, trochę z chłopakami się nam pokiepściło, teraz możemy sobie trochę pogadać, bo wcześniej dość było ciężko. Eee, więc tak jak mówiłem, trochę głośno widzę, że słychać, to sobie ściszmy. Eee, troszkę z chłopakami tam się pokiepściło, znaczy oczywiście odcinki będą. Eee, powiem wam później co i jak. Mm, dobra. Eee, pogadamy już na odcinku właśnie u mnie, eee, z farmerów przypadków, co tam się, co się tam pozadziewało i w ogóle co się będzie działo. Dobra, wyjeżdżamy stąd tutaj, gdzieś na jakiś, no nie wiem, na plac, to trochę tak dziwnie to wygląda, że tak na plac wyjeżdżamy. Ale dobra, wyjeżdżamy sobie na plac, to są tory, więc sobie przyjeżdżamy i teraz co, muszę jakoś wyjechać, no muszę stąd jakoś wyjechać, tutaj, tutaj już jest wyjazd, tu jest droga już, tak? No i dobra, no <laughs> jestem tutaj, no i co ja mam dalej robić?
Tu w prawo i cały czas prosto. No i dobra. Może sobie jakieś światełko zapalimy, zapalmy. No i fajnie naprawdę wygląda ten, ta machineria. Nic nie jedzie, skręcamy. U, kurde, promień skrętu to ma jakiś dość mały. Albo tak mi się wydaje. I sobie, sobie prykoczemy te parę na godzinę. Zaraz jak będziemy sprzedawać, zaraz żeby tylko nie przejechać. Nie przejechać, tu jest, to jest, tu jest targ, tu nie, tu będzie tutaj tartak wiejski, tu w ogóle jakiś traktorek, ładowareczkę jest. Więc fajnie to jakoś porozdawali, że tak niby to nie jest nasze, ale jednak nasze. E, że możemy tym grać, więc no szkoda tak wolno jedzie, no ale też w sumie nie ma co się dziwić, bo jednak trochę, trochę wieziemy. Więc tutaj jakąś drogę by się przydało w ogóle zrobić, może coś wymyślimy, żeby jakaś droga, dróżka tutaj, e, droga, dróżka tutaj jakaś była. Mm, przejeżdżamy znów przez tory, więc od biedy z tamtej strony jakby my teraz robiliśmy tam za rzeczką, jakąś tę drogę będzie trzeba wyprowadzić. Będziemy sobie tutaj rysować, bo tutaj chyba wszystko to jest mój, mój teren, wjazd jest aż tam. Dobra, teraz żeby tutaj nic, żaden pociąg nie jechał, bo będzie, będzie dość kiepsko. Jak to wygląda? To jest wszystko mój teren, więc myślę, że tu jakąś drogę, drogę tutaj musimy wyprowadzić. E, wyprowadzić i będziemy coś sobie działać. Mamy sto tysięcy, więc, e, więc, więc troszkę za to można sobie nakupywać. Na pewno jakiś może ciągniczek, nie? Ile to w ogóle ten, ten e, nasz ciągniczek ma Volvo ma koni? sto czterdzieści, więc jakiś może mulcher do niego, żeby jakieś pole zrobić czy coś. Dobra, musicie, musicie za mną tutaj, musisz za mną mordo poczekać. Kierunki to ma? Ma, dobra. Cieszy mnie, że to, to, że ma kierunki, więc skręcamy tutaj. I gdzie to możemy wysypywać, więc dobra. Maleńko mordo, nie wyprzedzaj mnie tylko, żeby nie było wypadku. E, jedziemy sobie gdzieś. A, to fajnie cyka. Teraz tak, gdzie to jest ten skup? To jest na pociąg? O nie, to na pociąg chyba jest. Serio? Jak ja, gdzie to ja to mam sprzedać? Okej, teraz pociąg jedzie. Czekajcie, bo teraz tak, raz, że skręcanie adaptacyjne muszę wyłączyć. Teraz jedzie pociąg. Stocznia, kolejka górska. Czekajcie, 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 czekajcie. A, wiecie co? Ja tu to drzewo tutaj. Dobra, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Musimy jakoś przejechać z tej strony. Po torach, ale wiem, że ciuchcia, ciuchcia już pojechała, więc... Ło. Dobra, teraz tak, jak to rozładować fajnie? Może tym widlakiem pobawimy się, żeby też było tak urozmaicie? Dobra, cyk, L. Dajemy to tu wszystko do góry. Zgaśmy silnik, gdzie tutaj ten, ten widlaczek? O Jezu, lagi. Gdzie ten widlaczek jest? Halo? Gdzie jest ten widlak? Czy to jest może jeszcze moja hala? Co jest?
Halo, kamera? Co jest? Kamera mi się zblokowała? No nie gadajcie. Patrzcie to. Co jest? No dobra, czyli sobie ze środka nie, nie pogramy. Tylko z zewnątrz teraz. Jak to fajnie zrzucić, mi się wydaje. To w ogóle da się jakoś fajnie zrzucić. Czy po prostu, bo tutaj nawet jak... Czekajcie, włączymy, włączymy yy, znacznik stref interaktywnych. Yy, to nie było tu, to było tutaj. Yy, czy to nie było tutaj? Nie było tutaj, to było tutaj. Yy, gdzie to było? Hmm. Halo. Jest, znacznik stref interaktywnych. Tutaj włączyłem. A jest coś, dobra, wiecie co? Może jednak zapnijmy pas i spróbujmy tutaj wjechać, bo to może po prostu chodzi tam o palety. Że jakieś, jak coś będziemy robić. No ja nie wiem, jak to po prostu działa. Nie wiem, jak to po prostu działa. Dobra, wsteczny. Teraz do tego dwa na godzinę jedzie? Czemu? Aha, L, H. No, już dziesięć cofa. Dobra, teraz do przodu. Dziwnie to się steruje. No i dobra, teraz jak wjechaliśmy tutaj, jak to teraz wygląda? A, sprzedane drewno, siedem tysięcy trzysta. No i dobra, czyli teraz to możemy sobie złożyć, nawet tak o. I wracamy sobie na... O, pasek fajnie zniknął, widzieliście to? Patrzcie to. Cyk. Nie, dobra, jednak mi się wydawało. Dobra, nara, ziutki. Uciekam ja. Eee, uciekam ja, mamy sto tysięcy. Czy jakiś mulczarek dzisiaj? No mi się <laughs> wydaje, że nie. Teraz, zaraz właśnie podskoczymy i uciekamy tą stroną jakoś przez lasek. Będzie trzeba coś tutaj wykombinować. Jakieś, jakieś, jakąś dróżkę, bo tam wiem, że malowanie jest fajne, więc tu jakąś dróżkę trzeba zrobić. Eee, dobra, więc wróćmy tutaj sobie na bazę. Może zetnijmy jeszcze z jedno drzewka, wiecie co, żeby nie tracić czasu. Ja go zgaszę. I użyjmy chociaż tego skorpiona jeszcze. Jak tu teraz go użyć? Czekaj, to jest przegubowo, on choć działa? Działa przegubowo, też jedzie tylko dwadzieścia na godzinę. Tym to jeszcze będzie większa zabawka. Oczywiście tutaj pewnie nic i tak też nie działa, bo tylko podpisywałem pod turę, nie pod jakieś tam narzędzia, więc ee, dobra. Jak to się włącza? Pewnie na B coś jest.
Ta. Czyli dobrze myślałem, więc pobawmy się też tym, jeżeli możemy dzisiaj ten jeden odcineczek sto pięćdziesiąt trzy i dziewięć godziny przepracowane ma. Ale ta dróżki naprawdę to jakieś błoto, naprawdę takie smaczki są małe, ale naprawdę dość ciekawe. Dobra, żeby to jakoś fajnie to działało, teraz tak, weźmy sobie tutaj na B. Jak to złapać, to drzewo? U. Czy tutaj mogę pnietem jeszcze ścinać? Nie wiem, dobra, mniejsza o to. Jak tym teraz ściąć? Aha, ja muszę aż idealnie wjechać. Ale heca, wiecie to? I teraz tak, robimy sobie... Wyjeżdżamy stąd, na przykład tako. Przykładowo oczywiście mówimy. Dajemy sobie w prawo dosłownie, zetnij na pięć metrów, na siedem, mogę na sześć, na osiem, na dziewięć, powiedzmy sobie takie sześć metrów, sześć metrów, zetnij, cyk. Git. I teraz tylko tu przyjeżdżamy, ładujemy. Oczywiście gałązki od razu mamy już przyszykowane, żeby... Cyk, git. I teraz, żeby ktoś jeszcze był, ładowałby ze mną i tutaj widzimy... Fajne poletko idzie zrobić, tak szczerze. Czy takie malutkie te, może dobra, tych małych nie ośmieszajmy się, nie wycinajmy. Jestem ciekaw, czy by się dało, ale to już nie dzisiaj. Na pewno to tutaj na platynie się pobawimy trochę na tym, na live'ie mi się wydaje. Może jakiegoś odpalimy. Nie wiem, może jutro będę mieć, wiem, że chyba mam czas. O, było zetnij. Cyk, może trochę za wysoko ścinam, teraz tak myślę. Się pobawimy na live'ie na tej serii, tak żeby wiecie, też odcinków tutaj nie mulić, tych trzysta odcinków z tego ogarniania tego drzewka. Dobra, cyk, może trochę odsuńmy się, bo to wiecie, inaczej to będzie drzewo, więc tak. sześć metrów, ustawmy sobie tak, cyk, i tutaj taką kubkę drugą zróbmy. Fajnie to wygląda. No nic, dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Naprawdę fajnie to się zapowie-, fajnie się zapowiada. Zapowiada się fajne, fajne, fajna, mm, fajne D L C, fajna, może, można powiedzieć, że seria. Dajcie znać, czy byście chcieli to obejrzeć. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, trzydzieści minut odcineczka. No ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka i siemanko.